Już? Co za niecierpliwość. Młodzież ogarnięta dziwną chętką pragnie dużo, byle jak i prędko. Jedziemy. Ale najpierw premier Morawiecki, tak więc przegłosujmy. Panie pośle Telus, pośpiech jest wskazany przy łapaniu pcheł, a my tu powołujemy prezesa Rady Ministrów. Chwileczkę. Ja rozumiem. Wznawiam obrady. Bardzo proszę o zabranie głosu i odniesienie się do pytań oraz wielu postawionych tez, dobrych życzeń i słów pożegnania nawet pana prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Zapraszam, panie premierze.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo!